Hej kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga z siania rzepaku. Co prawda witam się z Wami jeszcze z domu, ale to za chwilę się zmieni, bo wykręciłam właśnie próbę. Siewnik już ruszył na pole. Ja zabieram dodatkowe jednostki do wysiania i również ruszam skontrolować, jak to wszystko się tam dzieje. I zaraz opowiadam Wam o rzepakach, które w tym roku będziemy stosować. Będą to 4 różne odmiany. Będzie ciekawie, także zapraszam do oglądania. W tym roku na większości naszych pól będziemy siać rzepak Arnold i tak jak już Wam mówiłam, dwie jednostki mam wsypane w siewniku, jedną w ciągniku, trzymam tutaj w domu i też mamy jeszcze jedną z tamtego roku. Kupiliśmy jedną jednostkę Arnolda już w tamtym roku na spróbowanie, ale nie wysialiśmy jej, także będziemy siać w tym roku. W tym roku na naszych polach zbieraliśmy rzepak Ragnar, który naprawdę udał nam się i z całego serca polecam, bo też pobiliśmy swój rekord, a wiadomo jakie były warunki, też była susza, ale rzepak sypał nam 4 tony, 4 z kawałkiem, także naprawdę jest nieźle. Ale chcielibyśmy w tym roku spróbować właśnie tego Arnolda. On podobno sypał aż 5 ton, a nie będę ukrywała, że to jest naprawdę moim marzeniem wielkim, żeby rzepak sypał 5 ton i będę do tego za wszelką cenę dążyła. I też przy okazji zakupu rzepaku Arnold dostaliśmy jedną dodatkową jednostkę rzepaku populacyjnego. To jest rzepak Harvest. Taka jednostka starcza na 4 hektary. Ale też ogromnie się cieszę, bo w tym roku dzięki współpracy z Syngenta będę mogła również przetestować inne odmiany rzepaku. I mamy tutaj rzepak Henrietta oraz Cornetta, także będziemy testować. Te odmiany przede wszystkim charakteryzują się wysokim potencjałem plonowania też na słabszych stanowiskach glebowych, a i takie występują w naszym gospodarstwie, ale też charakteryzują się dużą zawartością oleju, dobrymi parametrami jakościowymi i mają bardzo dobrą odporność na choroby, w szczególności na zgniliznę twardzikową. Jak wiecie, jestem młodą osobą, młodym rolnikiem, także dopiero wszystkiego się uczę, poznaję różne nowe odmiany, środki ochrony roślin, uczę się też na swoich błędach. Natomiast jeśli chodzi o Syngentę, miałam już możliwość stosowania w moim gospodarstwie środków ochrony roślin od Syngenty, co też pokazywałam Wam w jednym z moich filmików właśnie na moim kanale na YouTubie, gdzie pokazywałam regulator wzrostu od Syngenty, który też stosuję w badaniach do mojej pracy magisterskiej. Także Syngenta zawsze jest gdzieś blisko mnie.
Też moi rodzice, prowadząc gospodarstwo, wielokrotnie korzystali ze środków ochrony roślin od Syngenty i zawsze byliśmy bardzo zadowoleni. Także bardzo cieszę się z tej współpracy, że tym razem będę mogła przetestować od nich nasiona, bo podkreślam, jeszcze nie stosowaliśmy właśnie w naszym gospodarstwie nasion od Syngenty. Także będzie to świetna okazja. Zapraszam Was do oglądania i lecimy siać rzepak, bo w końcu termin nas goni, dzisiaj 25 sierpnia. Także zapraszam na pole. Godzina już prawie 20, my nadal siejemy rzepak. I nie <laughs> jadę do domu, tylko idę po kolejny worek, bo znowu trzeba dosypać. Trochę jestem, widzę, brudna na twarzy. Chyba o tym nie wspominałam, ale rzepak siejemy w dawce dokładnie 3,40 kg na hektar na orkę. W tym roku planowaliśmy też zasiać jedno pole rzepaku w uprawie pasowej, głównie ze względu na suszę, ale jednak nie udało się. W tym roku też jest wszystko utrudnione przez te ekoschematy i jestem wkurzona, bo na przykład na niektórych polach chciałabym teraz dokonać zmian i na przykład zrobić sobie orkę, a mam uproszczoną uprawę i niestety to nie wyjdzie. Tutaj też najpierw uprawialiśmy to pole troszeczkę krosem, później przyszła orka, później NPK w dawce 350 kg na hektar, także rzepaczku mój kochany, sypnij mi tutaj ładnie na tym polu. Mam ze sobą już kolejny worek Arnolda, także zaraz będziemy wsypywać. No i co, kochani, pewnie dzisiaj tego pola nie uda nam się skończyć, ale jutro, o ile nie wpada, będziemy kontynuować, później przenosimy się na kolejne pole i mamy jeszcze jedno pole, na którym chcieliśmy wsiać rzepak, ale niestety tam jest glina, a wykonać orkę na takim polu jest naprawdę ciężko i czasem jest to naprawdę wykonalne. Także zobaczymy, czy w końcu uda się tą orkę zrobić, czy nie, a jak nie, to najwyżej po deszczach i po prostu wsiejemy coś tam innego.
Zobaczymy. Ja jak dodaję TikToki, piszę, że <laughs> u nas na polach jest sucho i dostaję odpowiedź zwrotną, jakie sucho, przecież ciągle pada. Ale uwierzcie, w Kujawsko-Pomorskim jest straszna susza, nic nie pada, dopiero jutro ma padać, ale też nie jest mi to na rękę, bo jednak siejemy rzepak i chciałabym go wsiać, nie chciałabym, żeby była jakaś ulewa, także kochany deszczu, jak już tyle czasu się wstrzymałeś, to może jeszcze wstrzymaj się kilka dni. Hej kochani, witajcie następnego dnia na kolejnym polu. Dzisiaj kontynuujemy siew rzepaku. Wczoraj, a właściwie dzisiaj, sialiśmy do 3:00 w nocy. Udało się zasiać całe pole. Także dzisiaj przenosimy się na inne pole, mniejsze, także tutaj jest już więcej kręcenia. Zawsze jednak wolę takie większe pola, gdzie po prostu to ubywa, a nie, wiecie, manewruje się tym ciągnikiem. Próba już wykręcona, aktualnie siejemy rzepak od Syngenty, rzepak Cornetta, a tutaj mam już kolejną jednostkę i tym razem jest to również rzepak od Syngenty, ale rzepak nazywa się Henrietta. Kiedy zabraknie nam nasion, będziemy później jeszcze wysiewać rzepak Ragnar, który w tym roku był na naszych polach, także trzeba będzie od nowa wykręcić próbę. Pogoda taka średnia, sami zobaczcie, zanosi się tutaj troszeczkę na deszcz, wieje i tak leciutko kropiło, ale kontynuujemy pracę. Chcielibyśmy wsiać jak najwięcej, a najlepiej całość, także trzymajcie mocno kciuki. Na tym polu rzepak siejemy również na orkę, nawożenie NPK. W dawce tutaj na tym polu akurat około 300 kg na hektar. No i teraz siejemy rzepak. Tak jak wcześniej Wam mówiłam, nigdy nie testowałam nasion od Syngenty, jak już to środki ochrony roślin, które naprawdę sprawdzały nam się świetnie. No ale będziemy testować, także chciałabym Was również zaprosić na kolejne filmiki, gdzie będziemy dokonywać lustracji plantacji, czy też nie mogę się doczekać już kolejnych żniw, kiedy dowiem się, ile sypnęło tutaj. No, także trzymajcie mocno kciuki, Syngento, liczę na Ciebie.
Czy wy to widzicie? U nas w Kujawsko-Pomorskim już spadł śnieg. A nie, to tylko NPK. Okej, lecimy na przegląd pola. Już niedługo kończymy, nie mogę się doczekać. Nie ukrywam, chociaż jest 20 i dzisiaj chociaż skończymy o cywilizowanej porze. Kochani, na wsi nawet nie trzeba się malować. Mamy bronzer z kurzu, proszę zobaczyć. Idealne konturowanie. Tak jak Wam mówiłam, jest godzina 20, czyli zaraz kończymy. Jedziemy do domu, jestem bardzo głodna, zjadłam jakiś taki porządny obiad. No i jeśli chodzi o sianie rzepaku, to tylko te pola mieliśmy przygotowane w tym roku pod sianie rzepaku. Ale kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Najlepiej z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Wtedy na pewno nie pominiecie żadnego mojego następnego filmiku. Wpadnijcie również koniecznie na mojego Instagrama i TikToka. A ja się już z Wami żegnam. Buziaki, papa i do następnego.